The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I'll pray it will never end. Do you like to be here too?
A mogę powiedzieć coś? Jak słychać, u mnie trwają remonty. Tak? Klara, jakiś remont robisz? Milusia tu idzie, ale nie chcę jej za bardzo pokazywać, bo jest cała zakatarzona. No ale nie pokazuję Milusi za bardzo, bo jest cała zakatarzona. Co chwilę ja wycieram, ale no, wiadomo jak to jest, jak dziecko chore. I my jeszcze tak do końca się właśnie kurujemy jeszcze, ale chyba aktualnie ja mam swoje takie apogeum. Teraz u mnie chyba jest najgorzej. Nie widać, ale uwierzcie mi, że tak mnie głowa teraz boli, jestem tak strasznie zmęczona, że sorry, ale teraz ponarzekam sobie chwilę. <laughs> Ale tylko chwilę, jak ktoś jest na to wrażliwy, to tak z 20 sekund przewincie. Dzisiaj jestem sama z dzieciakami i nie wiem, jak dam radę. Bo po prostu wysiadam ja. Wiecie, jak dzieciaki to jeszcze, no było ciężko, bo było, ale jak mama się źle czuje, no to już trochę kiepsko. No ale jeżeli widzicie tego vloga, mam nadzieję, że tak, to znaczy, że uznałam, że jednak jest fajny. <laughs> Jednak jest wart zobaczenia, więc nie martwcie się, zostańcie z nami. Dziękuję, że jesteście. No i lecimy z tym dniem jakoś. Muszę dać radę, więc trzymajcie kciuki. Będzie dobrze.
It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.
Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said, I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you.
Powiedziałam wcześniej, że już zdrowiejemy i w ogóle, a tu okazało się, że mąż wrócił z pracy jaki? Chory.
Chory.
I to tak męsko chory.
<laughs>
Tak. <laughs> Prawdziwie męsko chory.
Tak, tak.
Co to ci chodzi, a nie? No, więc super. Ale jutro ma urodziny, więc piekę mu torta. Znaczy, na razie biszkopt. A jutro będę kończyła. Więc super, nie Dawid?
No tak, to jest super dzień.
No, ale czytałam też komentarze, że nie tylko my jesteśmy chorzy, nie tylko u nas jest tak dużo zachorowań, że teraz wszędzie coś się roznosi.
Jakaś epidemia.
Czemu zawsze w grudniu? Zawsze w grudniu.
<laughs>
2 lata temu dzieci w grudniu miały, to było 2 lata temu chyba. Tak. 2 lata temu w grudniu dzieci miały ospę.
No. Tak, tak.
No i przed samą Wigilią dopiero wyzdrowieli.
No, chyba dzień przed nawet, czy 2 dni przed.
Tak, dzień przed, bo nie było wiadomo jeszcze, czy będziemy iść do moich rodziców przecież.
No.
Więc dzień przed tak naprawdę było pewne, że idziemy. Rok temu, właściwie chyba nic nie było rok temu.
No jak? A to było w sumie tak, po świętach.
Po świętach.
No.
Nie no, wydaje mi się, że w grudniu coś było jeszcze na pewno. Było. Byli chorzy.
No COVID był.
Byli.
COVID był pod koniec grudnia.
Pod koniec, tak, ale mi chodzi w grudniu przed ten.
W grudniu przed listopad.
W grudniu przed świętami. To też było, pamiętam, bo ja miałam coś z oczami, pamiętasz? Miałam takie czerwone oczy, piekły mnie strasznie i Klara czy Jasia też to mieli coś takiego.
No, chyba tak.
Myślałam, że to zapalenie spojówek, ale raczej nie, bo szybko przeszło i nie było aż takie straszne. Ale pamiętam, że dawałam sobie tą rumianek na oczy. <laughs> Chyba rumianek. No coś takiego, coś innego. Nie wiem, nieważne. No, ale kurde, zawsze ten grudzień, no zawsze po prostu. Nie wiem, czy 3 lata temu coś było w grudniu. 3 lata temu za to na pewno było w październiku zapalenie płuc Jaśka.
Tak.
Ale ciągle coś się wlecze za nami. Ale nie tylko za nami. Ważne, żeby w... Kiedy? Na Wigilię wszyscy byli zdrowi. To może jest właśnie dlatego, żebyśmy się wszyscy wychorowali, nie?
Mhm.
Przed Wigilią?
No, zwali nam tą odporność jeszcze.
Tak, no odporność. Po prostu budujemy odporność na Wigilię. Tak, bądźmy takiej myśli.
Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves.
Co to była za noc? Chciałam wam właśnie opowiedzieć. Na początku nie miałam w ogóle ochoty o tym rozmawiać, ale skłoniło mnie do tego to, że dostaję mnóstwo pytań, co się stało, no bo napisałam na Instagramie.
Chodź, Mila.
A druga rzecz, to skłoniło mnie to, żeby o tym mówić, to, że dużo osób, jak opowiadałam, co się wydarzyło, to pytało się mnie, a dlaczego tak zrobiłam, a nie inaczej. Więc chciałabym wam teraz opowiedzieć, dlaczego tak, a nie inaczej. I co się w ogóle stało. Ale to było straszne. Przyszłam do pokoju, dlatego że no dużo, dużo łatwiej tutaj będzie mi opowiedzieć, bo tam albo Milusia płacze, jak słyszeliście, albo Jasiu w coś gra i dzieje się po prostu życie rodzinne. Rodzinne. <laughs> Mam wrażenie, że skracam. No więc tak, ta noc była potworna. Ja myślałam, że po prostu mam zawał czy coś takiego. Od początku. Poszliśmy z Dominikiem już spać. My chodzimy dosyć późno, więc to było gdzieś koło 12:30, jakoś tak. Więc 12:30 poszliśmy do łóżka, położyliśmy się i nagle Mila zaczęła kaszleć. Ale to tak kaszleć, że jakby cała się spinała, jakby czułam już, że coś jest nie tak. Już miałam wrażenie, że no co inaczej to wygląda niż zazwyczaj. Cała się spinała, po prostu robiła się taka, wiecie, czerwona i się spinała. I tak jakby właśnie nie mogła odkrztusić, więc ją wzięłam do pionu na kolana, poklepałam ją po plecach i ona cały czas kaszlała. Cały czas, ale to był tak straszny kaszel, że ona w międzyczasie nie mogła oddychać jakby. Po prostu nie mogła złapać oddechu, tak odpoczynku, tylko ciągle w taki ciąg kaszlu wpadł po prostu. Mi się kojarzy to, jak miałam koronę, to też miałam właśnie takie momenty, że po prostu nagle jakby mnie odcinało od tlenu i ten kaszel jakby mnie zatykał. No to właśnie było coś takiego, ona coś takiego miała i w pewnym momencie po prostu tak się zakaszlała tym, że zrobiła się po prostu taka sztywna, taka spięta od tego kaszlu, cała czerwona, sina i nie mogła złapać oddechu. A ja ją ciągle klepałam po tych plecach i powiedziałam w tym momencie do Nomina, dzwoń po karetkę. Ja szybko poszłam z Milą, otworzyłam balkon i nie wyszłam z nią bezpośrednio na balkon, ale po prostu wystawiłam nas.
I ona wtedy w końcu wzięła oddech. I właśnie to jest to, co <laughs> ludzie mnie pytają, dlaczego tak zrobiłam i skąd wiedziałam, że tak trzeba zrobić. Nie wiem właściwie skąd wiem o tym, może właśnie jakichś zasad pierwszej pomocy, bo naprawdę bardzo ważne jest, żeby znać zasady pierwszej pomocy. Szczególnie, w ogóle jest warto, ale szczególnie jak się ma małe dzieci, to tym bardziej warto znać zasady pierwszej pomocy. No nie wiem, może dlatego, że Jasiu często się krztusił, może dlatego, że się zanosił, ale wiem, że już wtedy znałam tą metodę, że po prostu jak dziecko nie może złapać oddechu, to no wyjść na zimne powietrze, po prostu najlepiej jak jest zimne właśnie to powietrze. Więc mieliśmy szczęście, że było lato teraz, znaczy lato, <laughs> co ja gadam, że była zima właśnie, a nie lato. Więc po prostu wyszłam, Mila zaczęła oddychać i tak opadła na mnie. Wiecie, tak nowiutkie dziecko i się patrzyła przed siebie i oddychała, ale wiecie, przeraziłam się. No zamknęłam okno, no bo ile można przy otwartym oknie w takie zimno, gdzie podobno było minus 10 stopni, chociaż ja kompletnie tego nie czułam, szczerze mówiąc, ale myślę, że to adrenalina i w ogóle. Ile można tak stać, więc zamknęłam to okno. W międzyczasie Dominik poszedł po telefon <laughs> i jak zamknęłam drzwi, no to ona zaczęło się z powrotem. Po prostu zaczęło się z powrotem. No Domi tam, że co ma powiedzieć i tak dalej. Ja nie byłam w stanie jakby mówić, więc powiedziałam, żeby dał mi, ja sama zadzwonię. Dałam mu Milę. No ona zaczęła płakać, zaczęła znowu kaszleć i po prostu cały czas ten. No więc zadzwoniłam na to pogotowie. Taka po prostu roztrzęsiona, nie wiedziałam, co mówię. Powiedziałam wszystko, co się działo, co się ten. Powiedzieli, żeby właśnie stać z nią przy otwartym oknie, żeby oddychała tym powietrzem. No i czekać na karetkę. No, karetka, no i ta Mila właśnie cały czas kaszlała, była taka, opadała z sił już, jak <coughs> już nie było takiego momentu, że ona się zapowietrzyła, ale było tak, że kaszlała i nie, jakby te oddechy były strasznie krótkie pomiędzy tym kaszlem, więc też się strasznie tego bałam, bo bardzo niebezpieczne jest u dzieci zapalenie krtani, u takich malutkich, więc ja się tego bałam, bo dużo o tym słyszałam ostatnio i szczególnie teraz też na przykład u Klary w przedszkolu jest wirus RSV, więc też się tego przestraszyłam. Mimo że w poniedziałek była u lekarza i było wszystko jakby osłuchowo czysto, to ja doskonale wiem, jak to szybko potrafi się zmienić, dlatego że jak Jasiu miał zapalenie płuc, to ja dzień wcześniej byłam w szpitalu z nim, gdzie przebadali mi dziecko i powiedzieli, że wszystko jest w porządku, a następnego dnia ja trafiłam z dzieckiem nagle do szpitala, dlatego że na prześwietleniu wyszło, że połowa płuca jest po prostu zajęta stanem zapalnym, ma zapalenie płuc i po prostu musiał być podłączony, znaczy nie, że podłączony pod tlen, bo to wiecie, no po prostu dostał tą maseczkę do oddychania, żeby dotleniać dziecko, bo miał za niską saturację. Więc wiem, jak szybko może się taka rzecz zmienić, szczególnie jeszcze u tak małych dzieci. To już w ogóle, po prostu to jest, może być chwila, aż wiecie, no wczoraj byliście u lekarza, a następnego dnia już może być naprawdę źle. Więc zadzwoniłam po to pogotowie, czekaliśmy, bałam się strasznie w międzyczasie, Mila już właśnie była taka kaszląca, ale opadająca już z sił, wisiała na mnie, płakała, przyjechali, to cały czas krzyczała po prostu, nie chciała dać się zbadać, osłuchali ją tylko i powiedzieli, że no musimy jechać do szpitala. Pojechaliśmy do szpitala, w międzyczasie wyszliśmy na dwór i Mila się uspokoiła. Nie wiem, czy to chodziło o co? O powietrze, no bardzo prawdopodobne, że tak. Jechaliśmy karetką na sygnale, chyba nie. Nie. Migały tylko ten, ale sygnału nie było. <laughs> Już raz jechałam na sygnale, więc wiem, jak to jest. Ale no to było po prostu takie przeżycie, że ja po prostu mi się tak chciało płakać. Dziwię się, że się nie popłakałam. Popłakałam się, jak dzwoniłam na karetkę. Bo to straszne, no kurde. Dzwonić na karetkę, bo dziecko nie może ci oddychać. To jest straszne i dlatego, kochani, bo Domin do mnie powiedział, że dobrze, że ja zareagowałam, bo on nie wiedziałby, co ma zrobić. On nie wpadłby na to, żeby wyjść z nią na dwór. I właśnie ważne jest to, żeby wiedzieć takie rzeczy, co trzeba robić, jak reagować. I po prostu uważam, że to jest podstawa, bo jak się zacznie coś dziać, to nie ma czasu wejść, sprawdzić w necie, co zrobić, tak? Musicie po prostu działać i często działa instynkt, ale no mówię, Domi powiedział, że nie wiedziałby, że trzeba wyjść na dwór z takim dzieckiem, które nie może oddychać. Ja wiedziałam, dlatego że kiedyś, no mówię, Jasiek często się zanosił, Jasiek często się krztusił, Jasiek często miał tak, że po prostu, no, tracił ten, więc wychodziłam z nim wtedy na dwór, jak było zimno. <laughs> Jak było ciepło, no to ciężko już było pomóc w takiej sytuacji, ale wtedy dmuchanie w twarz na przykład pomaga. Też dziecko wtedy bierze najczęściej oddech. No, w szpitalu zbadali, w karetce powiedzieli na przykład, że no, jak tam mówiłam, co się działo i tak dalej, to powiedzieli, no, że możliwe właśnie po objawach, po tym, co opisuję, zapalenie krtani. Ale ją przebadali. Powiedzieli, w szpitalu już powiedzieli, że jest ok.
Że prawdopodobnie się po prostu zakrztusiła, że ma strasznie dużo wydzieliny tam z tyłu na gardle i po prostu możliwe, że się zakrztusiła. Ale po prostu tak ze mnie wtedy opadło, po prostu tak wszystkie emocje wtedy ze mnie, wiecie, ja po prostu czułam wtedy, jak opadają na mnie emocje. Powiedzieli mi, że bardzo dobrze, że tak zareagowałam, tam w szpitalu już, że bardzo dobrze, że tak zareagowałam, że bardzo dobrze, że przyjechaliśmy, że sprawdziliśmy, że jest wszystko w porządku, że gorzej właśnie, bo ja tam powiedziałam, że no, że w takim razie niepotrzebnie przyjechaliśmy. <laughs> Chociaż nie uważałam tak, bo ja bym nie zasnęła. Po takiej akcji ja bym po prostu nie zasnęła, ja bym się martwiła, ja bym patrzyła, ja bym sprawdzała, ile oddycha, a najlepiej ile razy, a najlepiej to bym wysłała Domina do mierzenia saturacji, żeby ją podłączyć pod, nie wiem jak to się nazywa, to wiecie, to na palec się daje, nie? I bym sprawdzała po prostu, jaką ma saturację, czy wszystko jest w porządku. Gdybyśmy nie pojechali do tego szpitala, no i bym się martwiła cały czas, bo to, że noc przetrwała, to nie znaczy, że w ciągu dnia, czy później w ciągu kolejnej nocy coś się nie wydarzy. Więc cieszę się, że została zbadana, cieszę się, że się okazało, że to tak naprawdę było nic, ale to było przerażające i nie życzę tego nikomu, tego przeżycia, bo po prostu jak mówię teraz o tym, to po prostu tak mnie ściska w klatce piersiowej. Więc powiedzieli mi, że bardzo dobrze, że zareagowałam, bardzo dobrze, że przyjechałam, bardzo dobrze, że właśnie wystawiłam Milę <laughs> na dwór. No i tak się skończyła ta historia. Całe szczęście, że tak dobrze, ale no po prostu nie życzę takiego stresu nikomu. I tak. Wypuścili nas ze szpitala. Myślałam w ogóle, że wiecie, że w takich sytuacjach, nie wiem, może, znaczy wiem, że teraz na przykład są strasznie przepełnione szpitale, bo jest właśnie wirus RSV u nas panuje i jest dużo dzieci w szpitalach. A myślałam, że wiecie, że zostawiają na obserwację, więc byłam już taka, o nie, będę musiała w szpitalu zostać na Domina urodziny, bo Domin ma dzisiaj urodziny. Ale nas nie zostawili. <laughs> Musiałam organizować właśnie, dobrze, że wzięłam fotelik w ogóle, bo wzięłam fotelik. Dobrze, musiałam organizować nam powrót do domu, ale no to wiecie, to nic. Ważne, że sprawdzone, ważne, że się nic nie działo i no i mam nadzieję, że się po prostu nie powtórzy taka sytuacja. Mamy zalecenia, żeby wychodzić z nią właśnie jak najczęściej na dwór, żeby oddychała tym powietrzem, bo to właśnie pomaga temu, żeby ten katar się ogarnął i już nie było go tyle, tak dużo. I żeby po prostu łatwiej jej było oddychać i szybciej dojść do siebie.
No więc chciałam Wam to opowiedzieć. Mam nadzieję, że wiedza o pierwszej pomocy nie będzie Wam potrzebna, ale warto ją znać, pamiętajcie. I jeżeli jest taka sytuacja, że coś się dzieje właśnie takiego, wy jesteście mamami, tatami, <laughs> piękna polszczyzna, jesteście po prostu rodzicami i czujecie, że właśnie coś jest nie tak, to nie bać się zadzwonić w takiej sytuacji, przy tak małym dziecku szczególnie na pogotowie, bo jednak wiecie, no to jest małe dziecko i po prostu wiadomo, z byle pierdołą, no nikt nie dzwoni na pogotowie, tak? No nie oszukujmy się. Ale właśnie w takich sytuacjach to trzeba sprawdzić i nie można się zastanawiać. W ogóle ja się nie zastanawiałam wtedy, dopiero później, jak już wróciłam do domu, to mówiłam Dominowi właśnie takie, a pewnie pomyśleli, że jestem jakąś wariatką. <laughs> A Domin mówi do mnie, że no przestań, dobrze, że martwisz się o swoje dziecko, dobrze, że to sprawdziłaś i teraz wiemy, że wszystko jest w porządku. No, więc tak, dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że już więcej takich przeżyć nie będzie. <laughs> Mam nadzieję, że więcej po karetkę dzwonić nie będę musiała. No. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku, w kolejnym vlogmasie. Już jutro, bo nagrywam dzisiaj, więc jutro będzie na pewno. Pa, pa!